Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w sobotę, 13 marca. I dzisiaj pytanie, które sobie postawimy, na które spróbujemy odpowiedzieć, to jest, w czym ja szukam usprawiedliwienia? Co sprawia, że czuję się usprawiedliwiony czy usprawiedliwiona? Zapraszajmy Jezusa na początku tego dnia do naszych serc. Pozwólmy, żeby Jego Słowo stawało się drogą naszego życia, abyśmy nieustannie nawracając się do Niego, tak naprawdę odkrywali prawdę o Nim, o nas samych i aby to prowadziło nas do jeszcze większej wolności i do prawdziwego szczęścia. Dzisiejszy fragment pochodzi z 18 rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Posłuchajmy. Tym natomiast, którzy byli przekonani o swej sprawiedliwości, a innymi gardzili, powiedział taką przypowieść. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden był faryzeuszem, a drugi celnikiem. Faryzeusz, skupiony na sobie, tak się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak ten celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Celnik natomiast stał z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, ale bił się w piersi, mówiąc: Boże, bądź miłosierny dla mnie grzesznego. Mówię wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Bo każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Moi drodzy, jakby wnikając w tą przypowieść Pana Jezusa, chciałbym, żebyśmy od razu mieli tę sprawę jasno postawioną. Mianowicie Pan Jezus nie usprawiedliwia czynów grzesznika. Nie mówi, że jego czyny są dobre. Dlatego mówi, ten jest fajny gość, nie? Nie. Tutaj chodzi o zupełnie coś innego. Mianowicie o pewną postawę wewnętrzną. Zobaczcie, że bardzo często pierwszym błędem, jaki popełniamy w naszym życiu, to jest porównywanie się do drugiego człowieka. To jest pierwszy podstawowy błąd. Nawet i w odniesieniu do samego Pana Boga. Że ja jestem lepszy niż ten drugi. Że ja jestem bardziej sprawiedliwy. Już nieraz spotkałem się w swojej pracy duszpasterskiej z takimi sytuacjami, że ktoś przychodzi i mówi, no ale przecież ja jestem w porządku, bo przecież nikogo nie okradłem, nikogo nie zabiłem, nikomu nic nie zrobiłem, nie jestem jak inni tam, prawda? Inni robią gorzej, tak? Inni robią gorzej, więc ja się czuję usprawiedliwiony.
I to jest pierwszy podstawowy błąd, jaki robimy. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie człowiek zamyka sobie drogę, po pierwsze, do poznania prawdy o sobie samym, bo uważa, że jest wszystko w porządku, więc nie musi niczego zmieniać, nie musi nad niczym pracować. I Panie Boże, w ogóle dlaczego Ty masz jakiekolwiek wątpliwości, cokolwiek do Niego? No przecież On jest sprawiedliwy. On postępuje słusznie. No i wtedy jakby sprawa jest zamknięta. Człowiek nie jest w stanie cokolwiek zrobić ze sobą, nie jest w stanie dostrzec prawdy o sobie, nie jest w stanie uznać, że jestem rzeczywiście grzesznikiem i nic nie zrobi. Dlatego jest to problem. Nawet jeżeli jego czyny wydają się sprawiedliwe, nawet jeżeli w ocenie ludzkiej wydają się w porządku. Natomiast na czym polega postawa, o której chodzi Panu Bogu? Chodzi o to, żebyśmy my się porównywali do Niego. To On ma być punktem odniesienia dla naszej oceny. Czyli, że w oczach Pana Boga ja zawsze będę grzesznikiem. Tu nie chodzi o to, żeby się bić po głowie i brać jakiegoś tam kija, prawda, łoić się po plecach, bo jestem grzeszny, bo jestem zły, bo jestem do niczego i po prostu takie byle co. Nie. Pan Bóg, jeżeli nam pokazuje nasz stan grzeszności, jeżeli jakby odsłania przed nami obraz, jakimi jesteśmy grzesznikami, to nie po to, żeby nas łoić tym po głowie, tylko po to, żebyśmy zobaczyli, że tak naprawdę nasze usprawiedliwienie jest w Nim. I choćby nawet nasze czyny były sprawiedliwe, to ta sprawiedliwość nie wynika z tego, że my jesteśmy tacy święci, ale tak naprawdę wynika to z tego, że to Bóg w nas działa. Że ja w sobie odkrywam tę grzeszność i zaczynam współpracować z łaską Pana Jezusa po to, żeby stawać się sprawiedliwym. Tak? Ale ta sprawiedliwość nie pochodzi ode mnie. Nie jest punktem odniesienia dla mnie samego. Nie jest tym argumentem, który sprawia, że ja mówię o sobie, że jestem lepszy od innych, tak? I tutaj kiedyś święty Paweł w jednym ze swoich listów napisał takie słowa, że najbardziej będę się chlubił ze swoich słabości, bo tam, gdzie ja jestem słaby, tam mocny jest Chrystus. Czyli jakby święty Paweł mówi, ja nie będę patrzył na to, co jest we mnie mocne. No bo to jest, bo Pan Bóg mi to dał i jest fantastycznie. Ale ja będę patrzył na to, co jest słabe. Dlaczego? Dlatego, że tam, gdzie jest moja słabość, to tam jest możliwość, że ten zły do mnie przyjdzie i będzie tam próbował robić robotę. Będzie mnie próbował od Pana Boga oddzielić. Więc ja tutaj w tej słabości, ja potrzebuję łaski Pana Boga, potrzebuję wejść z Nim w jakiś układ, bo On jest silniejszy, bo On jest potężniejszy niż zły duch i On przyjdzie po to, żeby mnie tam usprawiedliwić, po to, żeby tam zwyciężać, po to, żeby tam mnie uświęcać. Bo to jest dzieło Pana Boga. I wtedy właśnie w tym kontekście ja widzę, że moja sprawiedliwość nie pochodzi z moich uczynków.
Bo ja je robię, ale dlatego, że widzę tę moc i siłę w Jezusie Chrystusie. To On jest punktem odniesienia. To On jest moją drogą, to On jest moim życiem, to On jest moją prawdą. Nie ja sam, nie jakaś idea, nie jakiś mój wyimaginowany obraz mnie samego, prawda? Więc w tym sensie tutaj Pan Jezus mówi o tym, żeby się nie wywyższać, czyli żeby nie stawiać siebie za punkt odniesienia do oceny swoich własnych czynów i do oceny siebie samego, ale tym punktem odniesienia ma być Pan Bóg, tak? To nie ja mam szukać usprawiedliwienia w swoich czynach, ale mam szukać usprawiedliwienia w Bogu, który mnie zbawił. I wtedy to mnie też troszeczkę uwalnia z takiego, prawda, ciśnienia, że ja muszę być zawsze korekt. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby usprawiedliwiać swoje słabości i upadki, nie? To nie chodzi o usprawiedliwianie swoich grzechów, tylko chodzi o to, że jeżeli nawet gdzieś się w życiu wyłożę, nawet jeżeli w życiu upadnę, to upadnę z tego względu, że jestem słaby, ale od razu uciekam do Jezusa, tak? I próbuję z tego wyciągnąć wnioski. I próbuję później, jakby w odniesieniu do Chrystusa, współpracując z Jego łaską, z Jego obecnością, z Jego miłością, no, zmieniać swoje życie, czyli nawracać się, prawda? Strzec tych słabych punktów, ale razem z Jezusem, nie ze sobą samym. Celnik narobił mnóstwo bałaganów w swoim życiu, narobił mnóstwo zła i on o tym wie. I on przychodzi do Pana Boga i mówi o tym, bo jest tego świadomy. I myślę, że o to też chodzi Panu Bogu. I to właśnie miłosierdzie jest dla nas szansą do tego, żebyśmy spojrzeli na siebie w prawdzie. Żebyśmy uznali, że tak naprawdę to tylko Pan Bóg może nas ze wszystkiego uwolnić i tylko On może sprawić, że nasze czyny i nasze życie będzie życiem sprawiedliwym. Zapraszam Cię dzisiaj do takiej refleksji nad swoim życiem i nad tym, w jaki sposób właśnie wartościujesz swoje życie i co jest, czy kto jest źródłem Twojego usprawiedliwienia. Życzę Ci pięknego i wspaniałego dnia. Szczęść Boże.